Kto urodził się dnia 4 lutego? Obrotny, przedsiębiorczy, łatwo może zrobić karierę. Jest to natura sympatyczna, życzliwie usposobiona dla innych. Ma doskonałą pamięć, a dzięki starannemu wychowaniu i życiowemu doświadczeniu może dojść do tego, że świetnie się będzie orientować w charakterach ludzkich. Chociaż nieraz mówi rzeczy przykre osobom kochanym, słowa te nie pochodzą jednak z serca, lecz tylko z mózgu. Umysł jego jest przedsiębiorczy, żądny przygód, co prowadzi go do związków z innymi ludźmi, pochodzącymi nieraz z krajów dalekich. Jest to człowiek utalentowany, o zdolnościach artystycznych, bardzo wymowny, potrafi się zręcznie wyrażać zarówno w słowie, jak i w piśmie. Przeważnie osiąga pozycję wpływową, na której cieszy się uznaniem. Do małżeństwa się nie śpieszy, chociaż zazwyczaj je zawiera. Najczęściej podstawą miłości jest przyjaźń, w czasie której następuje wspólne porozumienie co do wzajemnych ideałów i światopoglądu, zarówno jak i co do celów życiowych. W gruncie rzeczy charakter takiego człowieka bardzo nadaje się do małżeństwa dzięki szerokim i bezstronnym poglądom, wskutek czego może szczęśliwie uniknąć ograniczeń, jakie nakłada na człowieka przeciętnego dziedziczność, otoczenie czy wychowanie. Jego uprzejmość i ludzkość są również cennymi cechami charakteru. Z natury bowiem jest to człowiek prostolinijny, niezdolny do zazdrości, drobiazgowości lub tyranizowania innych ludzi, a w stosunkach z bliskimi jest bardzo czuły i delikatny. Jak wychować dziecko tak urodzone? Wychowanie to powinno być jak najbardziej staranne, a to ze względu na jego wielkie zdolności i duszę wrażliwą i delikatną. Gdy mu się nie wierzy i nie ufa, wówczas samo staje się nieufne i wprowadza w błąd starszych. Ponieważ dziecko takie jest niezwykle nerwowe i niespokojne, trzeba starać się je wychowywać w jak największym spokoju i harmonii. Otoczenie zbyt hałaśliwe wielce mu szkodzi. Jego towarzystwo nie powinno być zbyt liczne i składać się wyłącznie z dzieci cierpliwych, porządnych i prawych.